Cześć, witajcie na, na sesji wtorkowej, dziewiąty dzień listopada. Zapraszam Was na przegląd techniczny. Mamy po godzinie jedenastej, dzisiaj nieco później. Natomiast myślę, że to będzie bardziej przygotowanie nawet i do sesji, <clears throat> do dzisiejszej sesji amerykańskiej. Zmienność nam nieco wygasa po tych, po tych godzinach z otwarcia sesji europejskiej, po otwarciu rynków kasowych, gdzie ta największa zmienność panuje. Teraz nieco to <clears throat> nam się uspokaja na wykresach. Natomiast przygotowanie do sesji, do sesji amerykańskiej na wykresach głównych par walutowych. <coughs> Przepraszam. Zobaczymy może jeszcze pary, pary walutowe, ale poza tym zobaczymy jeszcze może też złoto, zobaczymy jeszcze DAX-a, czyli tradycyjnie ten zestaw taki powiedzmy pięciu instrumentów, który zawsze, mm, zawsze przedstawiam. Układ na euro U S D na głównej parze walutowej. Sytuacja związana z głębokim mierzeniem wewnętrznym siedemdziesiąt, osiemdziesiąt osiem i sześć, przepraszam. Wcześniej mierzenie swingu spadkowego, spadki z jeden szesnaście piętnaście do jeden piętnaście dziesięć czy jeden piętnaście dwanaście, czyli około stu pipsów, <coughs> około stu pipsów ten swing spadkowy. Budowany tutaj od trzeciego do piątego listopada, czyli to jest, to jest ubiegły tydzień, tak? Od mniej więcej środy do, do sesji piątkowej. W sesji, podczas sesji piątkowej mieliśmy zwrot po otwarciu sesji amerykańskiej, po wejściu kapitału ze Stanów Zjednoczonych. I teraz stopniowe wzrosty są kontynuowane. Tu mamy M trzydzieści, interwał czasowy i wypełniamy, wypełniamy poziom cenowy jeden szesnaście zero pięć właśnie związany z osiem osiem sześć. Pierwsza akcja, pierwsza reakcja pojawia się po godzinie siódmej, siódmej trzydzieści. Jest rzucenie, natomiast po godzinie dziewiątej mamy ustabilizowanie tego minimum w okolicy jeden piętnaście osiemdziesiąt. I teraz ostatnie dwie godziny jest kolejna podbitka, więc liczę tutaj na retest jeden szesnaście zero pięć i właśnie gdzieś okolice godziny czternastej, czyli to otwarcie sesji, sesji amerykańskiej, czy tak naprawdę przygotowanie do tej sesji amerykańskiej. Od tej godziny mniej więcej może warto obserwować sobie ten poziom cenowy z nastawieniem tutaj rozegrania tego retestu, tej strefy oporu. Idziemy dalej. Idziemy teraz do G B P U S D, do kabla. Również widać tutaj słabość amerykańskiej waluty. Zobaczmy, jak to się ma na szerszym interwale czasowym. Możemy nawet H cztery sobie wrzucić, bo całkiem spore to odreagowanie, które już się pojawiło na kablu. <coughs> Spadki zapoczątkowano tutaj z poziomu jeden trzydzieści osiem trzydzieści pięć, jeden trzydzieści cztery dwadzieścia, mniej więcej to low zarysowane na zamknięciu tak naprawdę ubiegłego tygodnia, godziny popołudniowe sesji piątkowej.
A więc czterysta ponad pipsów ten swing spadkowy, trzydzieści osiem i dwa, tutaj tak naprawdę bez reakcji wybite, wybite górą, było drobne, powiedzmy, zrzucenie, to są godziny popołudniowe w dniu wczorajszym, natomiast kolejne podejście już tutaj absolutnie nie było żadnych podstaw, żeby gdzieś próbować takie shorty rozgrywać na kablu. Jeśli chodzi o najbliższe strefy techniczne, zwróciłbym poniekąd uwagę też na pięćdziesiątkę z uwagi na tą biegunowość tutaj, czyli mierzenie pięćdziesiąt procent. Wcześniej tutaj na tym poziomie jakaś, jakiś popyt się pojawił, poziom był broniony, później dynamiczne wybicie dołem, więc zwróciłbym uwagę właśnie na ten, na ten poziom cenowy jeden trzydzieści sześć trzydzieści, jeden trzydzieści sześć dwadzieścia pięć, czyli tak naprawdę około trzydzieści pipsów od obecnej wyceny na kablu, także, także tutaj polecam, żeby ten poziom przypilnować. Kolejny mamy jeden trzydzieści sześć osiemdziesiąt, ale myślę, że to będzie już, jeżeli wybijemy tutaj górą, to raczej to będzie schemat już na, na sesję, nawet i środową, na, na sesję jutrzejszą. Na tą chwilę jeden trzydzieści sześć dwadzieścia pięć, poziom związany z mierzeniem pięćdziesiąt procent plus strefa Z Z B. Mamy wybicie dołem na U S D J P Y, to co wspominałem we wczorajszym nagraniu porannym. Pokazywałem Wam ten zakres wahań, w, jakich, w jakim porusza się para walutowa U S D J P Y. Strefa popytowa od dołu jest sto trzynaście trzydzieści, sto trzynaście dwadzieścia pięć. Od góry prowadziliśmy sobie to górne ograniczenie w postaci takiej opadającej linii, no może nie linii trendu, ale pod, o, linii opadającej po tych ostatnich opadających, również opadających wierzchołkach. Wyjście dołem, nowa perspektywa powoli pojawia się na ujku. Zastanawiam się, jak szeroko tutaj możemy sobie pomierzyć te spadki. Tak naprawdę ostatni taki poważny swing wzrostowy to praktycznie moglibyśmy tutaj drugą połowę września sobie zahaczyć, a więc te okolice. A jeżeli miałoby to być przed, przed pokaźną korektą, to nawet i tutaj. Ale ja bym tutaj coś bardziej lokalnym schemacie. Pomiar ostatniej fali, typowe P O V. Tutaj tak bym to, tak bym to chciał rozegrać, a więc typowe P O V po ostatniej korekcie z czwartego października zapoczątkowane te wzrosty. I zobaczcie, trzydzieści osiem i dwa. Wcześniej to dolne ograniczenie, jakie wyznaczyłem, to związane było ze współczynnikiem trzydzieści osiem i dwa. To nie było naniesione, ale geometria tutaj była, precyzja tutaj była. Obecnie testowana jest pięćdziesiątka. Natomiast zobaczymy, jak to się potoczy dalej, czy, jakaś, czy jakiś układ harmoniczny tutaj będzie, będziemy w stanie dziś rozrysować, będziemy w stanie gdzieś rozegrać. Kluczowe mierzenie oczywiście sześćdziesiąt jeden i osiem oznaczymy kolorem zielonym jako ten poziom najsilniejszego mierzenia wewnętrznego.
Odcień zielonego, jeżeli na pięćdziesiątce żadnej reakcji nie będzie, a tak naprawdę to jest tylko pięćdziesiątka, dodatkowych potwierdzeń tutaj nie widzę, więc jeżeli mielibyśmy celować sztywno w jakiś współczynnik, to oczywiście sześćdziesiąt jeden i osiem po kursie sto dwanaście dwadzieścia sześć. Jak to wygląda na DAX-ie, jak to wygląda na złocie? Na DAX-ie wychodzimy górą, są nowe szczyty na niemieckim indeksie. I tak naprawdę tutaj te targety mocno nam się, nam się rozsuną, bo będziemy mierzyć ten swing spadkowy od połowy sierpnia do pierwszych sesji październikowych. To były spadki tutaj z szesnaście tysięcy trzydzieści do czternaście osiemset dwadzieścia czy osiemset trzydzieści, a więc pokaźne, pokaźne spadki na niemieckim indeksie. I podchodząc tak do sprawy i szukając kolejnych targetów, bo ewidentnie trend wzrostowy w najlepsze nam trwa na niemieckim indeksie, więc myślę tylko i wyłącznie na tą chwilę podłączać się, jeżeli chodzi o, o pozycjonowanie, to podłączać się jedynie i wyłącznie, i wyłącznie w górę, tak, czyli zgodnie z trendem. I kolejny target dla takich długich pozycji znajdowałby się na zewnętrznym mierzeniu sto dwadzieścia siedem i dwa, poziom cenowy szesnaście tysięcy trzysta, trzysta sześćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt pięć punktów, e, niecałe trzysta punktów tutaj od obecnej wyceny dzisiaj po godzinie jedenastej na sesji wtorkowej. Także jest to całkiem pokaźny target, tutaj pozostaje dla ewentualnych pozycji, które gdzieś mniej więcej z tego, z tego okresu byśmy sobie odpalili.